Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj poprowadzimy sobie Q and A odnośnie włosów. Często się mówi o różnych mitach, bądź niektóre rzeczy są prawdziwe, więc sobie rozwiejemy wszelkie wątpliwości, jak to rzeczywiście wygląda. Pierwszy temat. Częste mycie niszczy włosy. Oczywiście jest to fałsz, ale musicie wiedzieć o tym, że to, co może niszczyć nasze włosy podczas mycia, to nieodpowiednia technika, nieodpowiedni sposób pielęgnacji, czyli jeżeli włosy są podczas mycia szarpane, drapane, przy wysuszaniu pierzone ręcznikiem, to wtedy właśnie uwrażliwia włosy i to będzie działało niekorzystnie. Dodatkowo, jeżeli będziecie używać nieodpowiednich szamponów do Waszych włosów, będą one źle dobrane, też mogą wysuszać Wasze włosy, więc to będzie negatywnie wpływało na, na, na nasz włos. Eee, i, I oczywiście nieodpowiednia temperatura wody, jaką używamy podczas mycia, czyli tak jak mówiłam, właśnie ta nieodpowiednia pielęgnacja, nieodpowiednie mycie włosów. Oczywiście pamiętajcie o tym, że woda musi być letnia, nie może być ani zimna, ani gorąca, tak żeby właśnie nie uwrażliwiać włosów, nie osłabiać naszych cebulek. I oczywiście włosów nie myjemy raz na jakiś czas, tylko wtedy, kiedy nasze włosy tego tak naprawdę potrzebują. I nawet jeżeli macie włosy przetłuszczające się, też pamiętajcie o doborze odpowiedniego szamponu. Kolejny punkt. Przy długich włosach szybciej się rozdwajają końce i uwrażliwiają. Prawda i fałsz. Z tego względu, że jeżeli mamy włosy, które będą już sięgały nam chociażby ramion, to są bardziej rzeczywiście narażone na jakby podrażnienia włosów poprzez pocieranie o ubrania, o, o ramiona i tak dalej. Natomiast przy takich włosach musicie pamiętać oczywiście o odpowiedniej pielęgnacji, by takich rzeczy, by takich sytuacji uniknąć. Włosy rosną szybciej, gdy są często podcinane. Oczywiście fałsz, strzyżenie nie ma nic wspólnego z szybszym wzrostem włosów. Za to, jak szybko rosną nasze włosy, odpowiedzialne są nasze cebulki, więc to ewentualnie w cebulkę włosów możemy wprowadzać różne wcierki, różne ampułki, które będą je wzmacniać i przyspieszać jakby wzrost włosa. Natomiast częste podcinanie naszych końców włosów Sprawi to, że nasze włosy będą wyglądały zdecydowanie zdrowiej. Czy jeśli wyrwę siwego włosa, to w to miejsce wyrosną kolejne dwa? Oczywiście jest to fałsz. Z jednego meszka włosowego wyrasta tylko i wyłącznie jeden włos, więc nie ma takiej możliwości, żeby wyrosły nam kolejne dwa. Natomiast włos, który i tak wyrośnie, będzie on nadal siwy, z tego względu, że ten włos, ta cebulka jest pozbawiona już pigmentu i nawet po wyrwaniu ten włos wyrośnie nam dalej siwy. Natomiast unikajmy takiego wyrywania z tego względu, że możemy doprowadzić właśnie do zapalenia meszka włosowego. Chemikalia zawarte w basenach mogą odbarwić nasze włosy na zielono. Jest to oczywiście prawda. Może się tak wydarzyć w przypadku, jeżeli macie włosy blond bądź rozjaśniane. E, oczywiście jest to e, efekt przy jakby częstym używaniu, kąpaniu się w basenie. E, natomiast oczywiście te włosy nie będą zielone jak trawa, ale mogą mieć poświatę koloru zielonego. Czy dieta może spowodować nadmierne wypadanie naszych włosów? Oczywiście jest to prawda, jeżeli stosujesz dietę ubogą w witaminy i wszystkie mikroelementy, to tak samo jak i przy nadmiernym stresie, Twoje włosy mogą rzeczywiście bardziej wypadać. Farbowanie w ciąży jest szkodliwe. Oczywiście fałsz, natomiast jest teraz bardzo dużo przyszłych mam, które unikają właśnie koloryzowania, farbowania włosów w ciąży, bojąc się tego, że jakby niewłaściwe działanie, niewłaściwe substancje chemiczne przejdą bezpośrednio na, na ich dziecko. Natomiast najnowsze badania udowodniły, że wszystkie pigmenty, wszystkie produkty zawarte w koloryzacji nie mają jakby żadnego wpływu na dziecko. Czy palenie sprzyja siwieniu włosów? Jest to prawda, ponieważ uważa się, że taki nałóg jak palenie papierosów wpływa negatywnie na nasze starzenie się i czterokrotnie to przyspiesza. A co w związku z tym idzie, wraz z procesem starzenia się siwieją nam również włosy.